Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj w odcinku klasyka bawarskiej motoryzacji w dieslu. Silnik B czterdzieści siedem D dwadzieścia w wersji trzysta szesnaście, czyli tej najsłabszej. trzysta osiemnaście w F trzydzieści ma dokładnie te same bebechy, więc tutaj przyrosty będą zacne i męskie. I naprawdę czuję, że wynik będzie fajny, mimo znowu ogromnego upału na hamowni. Ponieważ panu zależy na czasie, Przemek już wyjął sterownik, wyczytał program, wysłał go, a zaraz wsiadamy, hamujemy. Jeżeli nie będzie żadnych problemów na wykresie, że nie będzie żadnych problemów w diagnostyce, napiszemy coś tam ciekawego, wgramy i trzymajcie kciuki, żeby było ponad sto siedemdziesiąt. Auto przygotowane, wyłączone systemy trakcji. <clears throat> Wystarczy ten przycisk przytrzymać tak z dziesięć sekund. No i lecimy z tematem. Wybaczcie, że wyjątkowo ja sam was będę zabawiał w tym odcinku, ale Przemek walczy z jakimś niepokornym E G R-em, bo jakieś błędy zostały i coś tam musi wyprogramować. Kurwa, nie będziemy go odrywać. Z drugiej strony z wielką przyjemnością pobawię się sam. No dobra. Na piątym biegu myślę będzie ok. Kalibracja. O, poczekajcie, mam ważny telefon, odbiorę i zaraz... Zresztą. Hejka, hejka, słuchaj, ja do ciebie oddzwonię, bo nagrywam za piętnaście minut. Człowiek, który serwisuje mi korwetę. Dobra. O. Jezu, powiem wam, że klimatyzacja naprawdę to jest... Nie wiem, czy się zmienił klimat w naszym kraju, ale po prostu teraz autem bez klimy, nawet korwetą jak jeżdżę opuszczone szyby, jest tak pieruńsko gorąco, że się nie daje. No dobra, czas zacząć pomiary. Aha, pasy, tak. To one będą wam plumkać. O! Ciszej? Nie no, maska otwarta, dobra. Już nie chcę zamykać, bo komputer jest na wierzchu, zaraz będziemy jechać z tematem, więc... Czekajcie, bo mi biegi zrzucił. Piąteczka, tak. No, lecimy, panie kochany. O, poszło.
Jak na razie na serię kreski bardzo ładne i równe. Zaraz hamownia obliczy moc. No ale no, szału nie będzie, to seryjnie jest mizernie i bardzo, bardzo wykastrowane. Wyobraźcie sobie, że sto dwanaście koni F trzydzieści. Bleh. Jak tak można to wypuścić z salonu? To jest wstyd i potwarz dla tej marki, naprawdę. No trzysta osiemnaście to ja cię mogę, no ale nie. I tak się cieszę, że to ma cztery cylindry, bo przecież B M W już miało pomysły, żeby w ogóle wszystko zmniejszać, też trzycylindrówki pakować w benzynie. Samochodów jakby nie było całkiem fajnych, wyższa klasa średnia, prawda? No dobra, yy, diagnostyki nie mam, wam powiem szczerze, ale w B M W to tak, jak coś się dzieje, to od razu na wykresie widać. Także co, zrobię inaczej. Ja sobie już zacznę, siądę do programu, a Przemka wyślę, żeby jeszcze raz przeleciał się z diagnostyką. A później wgramy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, tak zrobimy. Program jest zgrany, ale zanim Wam pokażę, co tam się będzie działo, to tylko chciałem wspomnieć, bo już mi tak ciśniecie pod komentarzami, że powoli mam tego dość i zaczyna mnie to irytować. Żyje i ma się dobrze, a problemem, który muszę zrobić, jest to. Na szczęście udało się dostać e, pompa A B S-u, która w czasie jazd testowych świrowała. Tylko na początku nie było widać, bo ten samochód mało co jeździł, ale jak zacząłem jeździć, no to wyszło szydło z worka. No nowa w serwisie to jest absurd cenowy, wybaczcie, nie będę z własnych pieniędzy inwestował, a teraz trafił się, trafiła się używka rzekomo sprawna o tych samych numerach, więc tylko będzie chwila, Michaś będzie miał czas, podmieniamy już naprawdę bliżej jak dalej. No dobra, słuchajcie, <clears throat> porobione, nie będę ukrywał, to nie była trudna robota, takich samochodów się z-, zrobiło już kilkanaście, więc większość map się po prostu ponakładała z innych modyfikacji. Zrobiłem tak na jakieś sto siedemdziesiąt parę koni, może sto osiemdziesiąt, zobaczymy jak temperatura, wiadomo, pedały gazu, tutaj termika, e, momenty, uważajcie na kąty wtrysku, słuchajcie, bo dość wysoko są seryjnie, żeby tam nie, nie puścić, ale kilka stopni tam można dwa górą pociągnąć. E, też miejcie baczenie na doładowanie, moi drodzy, bo czekajcie, to jest otwarte. E, nie są duże zmiany w doładowaniu, tam sto pięćdziesiąt milibarów górą, siedemdziesiąt na dole. Dlaczego? E, tu jest tak, że on normalnie po prostu pracuje jakby na innych osiach, ma mniejszą dawkę, więc nie ma sensu podnosić wszystkiego grubo. Jak da, dostanie większą dawkę, on automatycznie sk-, jakby skoczy na inne osie, więc będzie fajnie, nie? Przemek, możesz programować! No i tak ogólnie to jeszcze limiterki i, i lecimy z tematem, zaraz hamujemy. Nie ma co, momenty, lekko troszkę raila, lambady. A, coś czuję, że to będzie dobry wynik.
Jupi! Ten biedny intercooler ma teraz przerąbane, słuchajcie, naprawdę. Tego lekko go zwilżymy. Troszeczkę lepiej odda ciepło. Maski nie zamykamy. Na razie maski nie zamykamy, bo jak będzie potrzebna poprawki, to nie będziemy tego sterownika wyciągać z kasety i tak dalej. Więc no ja na piątce hamowałem, ty też, nie?
Tak jest.
Jak to było na tej, na serii na drugim pomiarze, ok?
Wszystko było w porządku, ciśnienia w normie, D P F luźno, jeszcze na tej przebiegu nie mamy dużo, mamy jakieś tam sześćdziesiąt tysięcy.
O. Fajnie, to się fajna robota, coś czuję, będzie cyk fuchi zrobione, nie ma co.
Spróbujemy. Ty, nawet kuler nie narzeka po polaniu.
O właśnie, troszeczkę wody i od razu lepiej. Bo w takie upały to jest dramat. Powiem wam zupełnie poważnie, że idealnie by było do wentylatora zajebiście wydajną klimatyzację, żeby on naprawdę chłodnym powietrzem, co? Eee.
Mm.
No wiem, no ale czy przyjedzie jakiś tutaj sześć trzy A M G, to jest dramat.
No, no to, to nie w lato, to nie w lato.
To nie w lato, to, to, to nie idzie shamować, to już nie chodzi nawet o temperaturę kulera czy silnika, bo to tam chłodnice dadzą radę, ale napędy nawet. Słuchajcie, ile tam masz?
sto siedemdziesiąt cztery!
sto siedemdziesiąt cztery konie. No!
Wykres ładny równiutki. Kurde.
No to pięknie, pan. Weź tam pokażesz te sto siedemdziesiąt cztery.
To nie wiem, czy będzie widać.
No nie będzie raczej widać. Dobra, zaraz tam podejdziemy. Fajnie. Wszystko w normie.
Wszystko w normie, na D P F-ie luźne temperatury, bardzo fajne, tam do pięciuset stopni na przed katem, w dolocie sześćdziesiąt, więc
W tych warunkach dużo więcej nie zrobimy. Myślę, że różnica i tak będzie kolosalna ze stu dwunastu na sto siedemdziesiąt cztery.
no jeszcze jakieś pewnie sto pięćdziesiąt Newton, coś takiego.
Będzie grubo, dobra. Idziemy pod wykres, zobaczymy. Weź go jeszcze schamuj dla pewności drugi raz, dobra? Dobra.
Przemek już skręca na gotowo, nie? Fajna robota, przyjemna, wyniki piękne i mimo upału naprawdę wyszło super. No popatrzcie. sto osiemdziesiąt sześć, drugi pomiar, pierwszy sto osiemdziesiąt cztery, chyba ten sto osiemdziesiąt cztery zostawimy, bo ten sto osiemdziesiąt sześć taki po prostu lekki ząbek się zrobił przy pomiarze. Podejrzewam, że po prostu tam coś może zadrgało na rolkach albo coś takiego. E, zobaczcie, jak fajnie widać, jak rośnie temperatura na hamowni. Pierwszy pomiar po modyfikacji dwadzieścia osiem stopni, bo jednak troszkę postało to, ale drugi zaraz trzydzieści dwa. cztery stopnie skoczyły w tym pomieszczeniu mimo wentylatora na pełnym biegu w momencie. To była kwestia, nie wiem, minuty, dwóch i już. No. E, bardzo się cieszę, że oglądaliście. Zapraszam z takimi podobnymi samochodami, a wersję kastraty, czyli te takie słabsze fabrycznie, które celowo zostały ubite ze względów podatkowych, ym, różnorodności w ofercie i tak dalej, to wychodzą picobello, paluszki lizać, przyrosty są ogromne. No tu jest ponad sto dwadzieścia niutonometrów, więc naprawdę to się już poczuje. Dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się ciepło. O, może nie ciepło, może dzisiaj wyjątkowo powiem, trzymajcie się chłodno. <laughs> Cześć!